Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w tym pięknym, kolorowym, wiosennym, kwitnącym odcinku. Dzisiaj nie będziemy mówić o żadnych pracach. Dziś będziemy świętować wiosnę, będziemy cieszyć się kwiatami, pięknymi widokami. Pokażę Wam moje ulubione zakątki, te rośliny, które najbardziej lubię właśnie w tym wiosennym czasie i też te, które są być może mniej popularne, ale również warte Waszej uwagi i być może kiedyś powiększą Wasze roślinne kolekcje. Bardzo serdecznie zapraszam Was na ten odcinek. Zanim zaczniemy, to możecie zasubskrybować ten kanał, to pomaga mi rozwijać się i docierać do nowych ogrodników. Jeżeli Wam się spodoba odcinek, dajcie kciuka w górę i napiszcie w komentarzu, jakie Wasze są ulubione wiosenne kwiaty, a może które z tych, które dzisiaj pokażę, jeszcze nie macie ich w swoim ogrodzie, ale chętnie je wprowadzicie. Zapraszam do komentowania. No to zaczynamy od tego miejsca, bo za mną ten wspaniały obłok jasno-różowych, białych kwiatów to nasza ukochana wiśnia Kojunomaj. Zawsze czekamy na jej kwitnienie. Zawsze się stresujemy, czy aby na pewno ona będzie tak pięknie obficie kwitła. Jeszcze nigdy nas nie rozczarowała, ale mimo wszystko z początkiem wiosny tutaj przychodzimy, rozglądamy się i sprawdzamy, czy to już, czy to już jest ten moment. No nie ma chyba bardziej obficie kwitnącej rośliny, tak mi się wydaje. Jest po prostu nieziemskie to drzewko. Robi wspaniały tutaj spektakl. Później, kiedy te płatki zaczynają opadać i też jest taki, wygląda jakby śnieg padał w ogrodzie, jest tutaj biało. No, dla ogrodników takich pedantycznych to może być trochę ciężkie do zaakceptowania, nam to zupełnie nie przeszkadza. Wręcz nawet to jest kolejny jakby urok dla nas tej rośliny, że ona właśnie tak obsypuje się tutaj tym kwieciem. Ale najważniejsze jest teraz ten moment, kiedy ona tak przepięknie kwitnie, a my możemy podziwiać te kwiaty. Hej, jeżeli chcecie nas odwiedzić, to dziesiątego maja organizujemy dla Was kiermasz w naszym ogrodzie, połączony ze zwiedzaniem, więc będzie trochę chodzenia, trochę rozmów o roślinach, ale też możliwość zakupów. Serdecznie Was zapraszamy, to już dziesiątego maja. Szczegóły w opisie tego filmu i na sklep kropka twojogrodnik kropka p l. To piękne drzewo warto też sadzić w ogrodach, w których chcecie wprowadzić trochę cienia. Co prawda na taki efekt będziecie musieli poczekać około piętnastu lat, ale zobaczcie, jaki fajny już o tej porze roku ażurowy cień ona daje. W, w ogrodach, w których jest pusto, w których i, i świeci intensywnie słońce i szukacie tego cienia, no ona będzie naprawdę świetnym wyborem. Po przekwitnieniu wypuści drobne liście, które też tutaj pięknie szumią, poruszają się na wietrze, no a jesienią przebarwia się na ładne kolory, więc jest ozdobna przez cały sezon, a nie tylko w porze kwitnienia. Drugim, równie zachwycającym drzewem, które też kwitnie o tej porze, choć troszeczkę później niż właśnie wiśnia Koyu no Mai, jest ta wiśnia Kikushidare Zakura o bardzo pełnych, dużych kwiatach, niczym małe różyczki. Jak widzicie, jej pokrój jest dużo luźniejszy, ona nie tworzy tak wielkiej korony, czyli nadaje się zdecydowanie już do takich małych zupełnie ogrodów, gdzie liczy się każdy centymetr miejsca. Występuje ona również w bardzo podobnej odmianie Kanzan, o takim bardziej wzniesionym pokroju, tworzącym koronę w kształcie pucharu i właśnie tam, gdzie też jest mało miejsca, gdzie jest wąsko i unikać chce się form właśnie tworzących takie płaczące korony, no to można postawić na tę Kanzan, z tym, że ona kwitnie jeszcze później niż obie te wiśnie i niż ta Kikushidare Zakura. Myślę, że gdzieś około za dwa tygodnie dopiero zacznie rozwijać swoje pąki. Pod tą wiśnią mamy Wan Bergeni, które właśnie zaczynają kwitnienie, a ona tutaj cieniuje bardzo ważne miejsce w naszym ogrodzie, a mianowicie stanowisko, w którym rośnie bardzo wiele różnych pierwiosnków, które już w tej chwili wspaniale kwitną. Część z nich będzie powoli otwierać kolejne kwiaty i do takich pierwiosnków należą pierwiosnki pełne z grupy Belarina, które są zachwycające, kwitną na biało, biało-różowo, pomarańczowo, czerwono i żółto. I tutaj mamy całą kolekcję tych pierwiosnków, ale obok jest też poletko pierwiosnków gruzińskich, jednych z najmniejszych pierwiosnków i najwcześniejszych. Jest też tutaj kwitnący na biało pierwiosnek pruchonicki. Mamy pierwiosnek różowy, ten, który można było kupić w naszej szkółce. Nie wiem, czy jeszcze zostały jakieś sadzonki. Możecie sprawdzić na w w w kropka bylinylucyny kropka p l. Tam jest nasza aktualna oferta i wiele z tych pierwiosnków, które uprawiamy w naszym ogrodzie, znajdują się właśnie ich sadzonki również w naszej ofercie. Mama założyła tutaj też nowe stanowisko z pierwiosnkami omszonymi, które kwitną w różnych pięknych kolorach, najczęściej bordowym, lekko takim fioletowym, szarawym. Mamy też jeden czerwony. Bardzo przyjemnie jest obserwować te pierwiosnki, no bo nigdy nie wiemy, jakie nowe kolory pojawią się z siewu. My rozmnażamy je właśnie przez siew. Mamy co roku nowe, nowe sadzoneczki, nowe siewki. No i bardzo chętnie podglądamy właśnie te kolory i sadzimy je wciąż w nowych miejscach. Oto te pierwiosnki.
Tutaj z przodu rosną wśród liści cebulicy, która już skończyła kwitnienie i też wygląda zachwycająco, właśnie te pierwiosnki omszone, rozmnażane przez nas z siewu. Natomiast za nimi piękny, piękny i niezawodny pierwiosnek pruchonicki, choć jest to właśnie rarytas, rzadkość, ale warto zadać sobie trudu i poszukać go. Tutaj obok mamy pierwiosnek, jeden z takich najmniejszych, pierwiosnek gruziński, bardzo piękny. Następnie tutaj są pierwiosnki właśnie z grupy Belarina, cudne. I kolejny pierwiosnek, musimy właśnie oczyścić go z liści roślin cebulowych. Prawdopodobnie wykopiemy wszystko i na nowo posadzimy, no bo niestety one teraz psują ten widok i utrudniają podziwianie tego pierwiosnka. To jedno z moich ulubionych miejsc w ogrodzie o tej porze roku, bo kwitnie tu naprawdę dużo roślin, które pięknie się mieszają. Mamy tutaj tulipany Purissima, mamy las, morze szafirków. Są wilczomlecze, które pięknie się rozsiały. Jest to wilczomlecz mirtowaty. Na żółto kwitnie złoty pięciornik. Zaczyna kwitnąć wawrzynek. No i kwitną jeszcze sasanki, narcyzy, więc to wszystko tworzy taką mozaikę kolorów. Uwielbiam to. To jest coś po prostu niesamowitego. A to jest nowe miejsce na mapie naszego ogrodu. Na tym stole pod naszym wiązem, który tutaj już nawet jeżeli nie ma liści, to i tak fajny, ażurowy cień rzuca i można w upalne wiosenne dni, które zdarzają się niestety, ale coraz częściej, można sobie tutaj odpocząć, wypić kawę, pozachwycać się ogrodem. Ustawiłyśmy wystawkę z najpiękniej kwitnącymi wczesnowiosennymi roślinami bylinowymi i cebulami. Cebulę kupujemy w sklepie, pędzone, przesadzamy do doniczek, ale po prostu chcemy się nimi cieszyć, chcemy je mieć bliżej siebie, a pierwiosnki no, mamy po prostu z własnego ogrodu. Są tu też śliczne bratki, które kupujemy wiosną. To krzesło <laughs> jest tutaj nieprzypadkowo, bo moja mama bardzo lubi, spacerując po ogrodzie, przysiąść sobie to tu, to tam i właśnie tutaj często siada, podziwia te rośliny, może je też pielęgnować, bo są wyżej, więc nie musi się schylać. I jest to jeden z naszych w tej chwili ulubionych takich kącików w ogrodzie. Bardzo często tutaj zaglądamy, ale on znajduje się też na takiej trasie między domem a dalszą częścią ogrodu i szkółką. I po prostu, słuchajcie, nawet kiedy mamy dużo pracy i biegniemy przez ten ogród, no bo spieszymy się, chcemy zrobić jak najwięcej, to właśnie dzięki temu, że te rośliny są tak na wyciągnięcie ręki, możemy je dotknąć, pozachwycać się, przyjrzeć, no one nam po prostu sprawiają mnóstwo radości i myślę, że naprawdę warto właśnie gdzieś taką wystawkę <laughs> sobie zrobić, czy to w formie stołu, czy w formie jakiegoś regału, półeczki, do takiego miejsca, gdzie możemy zachwycać się z bliska pięknem tych roślin, szczególnie jeżeli właśnie z naszego ogrodu korzystają też osoby, no, które już nie są tak sprawne, nie mogą y, się schylać, i, a chciałyby mieć dalej kontakt y, właśnie z kwiatami, z roślinami, bo jest to ich pasja, kochają to. No dobra, to czas na rarytasy. Wyszły już ciemiężyce, które są po prostu niesamowite. Mogę patrzeć i dotykać ich liści wciąż i wciąż, bo ta faktura, kolor, kształt, no to jest coś niesamowitego, bardzo oryginalne, bardzo długo trzeba czekać na kwiaty, ale <laughs> ja myślę, że te kwiaty są mniej ważne. Najważniejsze są właśnie te ogromne rozety. Wadą ich jest to, że uwielbiają je ślimaki, więc trzeba naprawdę dołożyć wielkich starań, żeby tych ślimaków po prostu tutaj ustrzec te rośliny przed ich apetytem. No ale zobaczcie sami. Faktycznie jest to coś niesamowitego, kosmiczne. No i one będą dużo wyższe i do samej jesieni będą stanowić tutaj taki wyższy, ładny akcent na naszej rabacie. Kolejna wiosenna ciekawostka to jagodowiec wielkokwiatowy, który kwitnie takimi delikatnymi, żółta, żółtymi, bardzo, bardzo jasnymi kwiatami zwieszonymi w dół. Niesamowicie pięknie wygląda podświetlony przez słońce. Rośnie w takim miejscu, że gdy już zaginie na okres lata, niczemu to nie będzie przeszkadzało, bo tutaj, zobaczcie, obok wychodzi wielka, wielka funkia, której liście po prostu przysłonią to puste miejsce na, na rabacie. On lubi wilgoć i miejsce cieniste, więc tutaj ma idealne właśnie warunki. A tuż za nim zobaczcie te ogromne, ogromne wychodzące, strzelające do góry pędy. To jest kokoryczka wielokwiatowa, która znowu tworzy takie wygięte w łuk, piękne pędy o kremowych kwiatuszkach i ona przepięknie przebarwia się na żółto jesienią. Jest to jedna z moich ulubionych bylin, jest dosyć uniwersalna, lubi cień, czy wytrzymuje w cieniu, ale poradzi sobie też również na słońcu, o ile zapewnimy jej wilgoć.
W naszej szkółce na bylinylucyny kropka p l znajdziecie sadzonki tej kokoryczki, bo dzieliliśmy nasze kępy, które w różnych miejscach rosły. No i właśnie z-, zrobiliśmy z nich e, fajne sadzonki, także zapraszam. A tu kolejny rarytas, mianowicie Epimedium Orange Königin. Bardzo oryginalne, ma pomarańczowe kwiatuszki, lubi cień, ale tutaj na tej rabacie nie jest tak strasznie znowu dużo tego cienia, a ono świetnie sobie radzi. Wytrzymuje też suszę, więc jest świetnym rozwiązaniem na trudne, cieniste, suche rabaty. Można ją sadzić też pod koronami dużych drzew. Jak widzicie, z czasem pięknie się rozrasta. Liście są częściowo zimozielone, choć zdarza się, że są też zniszczone przez przymrozki, ale szybko się odbudowują. No i epimedium jest nazywane kwiatem elfów, dlatego że wygląda bardzo bajkowo, niczym właśnie takie elfie czapeczki czy spódniczki, które unoszą się w delikatnej, zwiewnej mgiełce ponad liśćmi. No ja kocham epimedia, mamy i różne y, odmiany w swojej kolekcji y, i y, według mnie one powinny znaleźć miejsce też w każdym ogrodzie, bo po prostu y, po, po kwitnieniu, które jest zachwycające i bardzo ciekawe, ich ozdobą są śliczne, błyszczące liście, które często mają jakieś tam wzorki, więc dodają też uroku. No naprawdę warto choć jedno epimedium w ogrodzie mieć. No i na koniec jeden z moich ulubionych widoków w ogrodzie. Widok na szklarenkę, na podwyższone rabaty z warzywami i mój angielski ogródeczek, który teraz zdobią na piękne narcyzy, tulipany w doniczkach, bratki. Wychodzą już powoli jaskry, które mam nadzieję szybko zakwitną. A w tle mamy ten cudowny dereń pagodowy w odmianie variegata, który zawsze przykuwa o każdej porze roku uwagę naszą i waszą. I jest takim, no naprawdę rarytasem w naszym ogrodzie, szczególnie taka, taki stary, okazały egzemplarz derenia pagodowego to nie jest częsty widok w polskich ogrodach, więc jesteśmy z niego bardzo dumni. Tu w moim ogródku, nie wiem czy widzicie, nad ławką pojawił się nowy element, czyli łuk, po którym będzie pięła się róża. Róża polecana, zachwycająca, silnie rosnąca, pnąca róża jasmina. Ja nie mogę doczekać się, aż ona tutaj zacznie wypuszczać pędy. Ja już ją posadziłam. No ja przede wszystkim nie mogę doczekać się kwiatów i oczywiście jak każdy ogrodnik liczę na to, że już w tym roku ona wypuści i <laughs> jakimiś kwiatami mnie ucieszy. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Życzę Wam zdrowych, spokojnych, rodzinnych, pięknych, miłych chwil świąt. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej cudownej pogody i e, będziecie spędzać czas tak, jak lubicie najbardziej. Jeżeli chcielibyście zobaczyć nasz ogród na własne oczy, to przypominam, że dziesiątego maja odbywa się ogrodnicze święto, kiermasz, zwiedzanie, spotkanie z Wami. Zapraszamy Was bardzo serdecznie tutaj do nas, do Filipowic. Szczegóły w opisie tego filmu i na stronie sklep kropka twój ogrodnik kropka p l. Zapraszam i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!